Według nieoficjalnych informacji podanych przez portal e speedway kropka p l Martin Vaculik w następnym sezonie nie będzie reprezentował Unii Tarnów. Słowak z tarnowskim zespołem sięgnął w dwa tysiące dwunastym roku po mistrzostwo Polski. W ostatnim sezonie był jedną z najważniejszych postaci w drużynie, która wywalczyła brązowy medal Drużynowych Mistrzostw Polski. Vaculika nie będzie łatwo zastąpić, jednak od pierwszego listopada na rynku wolnych zawodników będzie Greg Hancock, Peter Kildemand, Antonio Lindbaeck czy Andreas Jonsson. W drużynie powinni zostać Kołodziej, Madsen i Mroczka. Kenneth Bjerre wciąż czeka na ofertę nowego kontraktu. Spekuluje się również, że w składzie juniorskim na nowy sezon pojawi się Krystian Rempała. Okienko transferowe otwiera się dziewiętnastego grudnia i będzie trwało do trzydziestego pierwszego stycznia. Zawodnicy jednak wcześniej będą chcieli porozumieć się z działaczami.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.